Tak samo jak ty. To moje najpiękniejszy mój świat, najpiękniejsze dni zostawiłem tamten sny. Gdybyś ujrzeć chciał
Dobry wieczór. Gigantyczne wzruszenie. Gdybym miał mniej pokory do sportu, bym powiedział, że wychodziłeś do klatki po raz ostatni. Natomiast no to jest wielki przywilej, to jest wielki honor. 20 lat Federacji KSW, 20 lat Łukasza Jurkowskiego z Federacją KSW. W różnych rolach, ale w każdą wypełniłeś na tej federacji fantastycznie.
Dziękuję. No, słuchajcie, ja naprawdę, ja myślę, że za chwilkę coś powiem więcej, ale wow, ja wiedziałem, że to będzie ciężki moment, ale nie wiedziałem, że aż tak bardzo. Nie, naprawdę, no, nie mógłbym sobie wymarzyć absolutnie lepszego podsumowania tych 25 lat w sumie w sportach walki, 20 lat w KSW, niż to, że jestem teraz tutaj i jestem tutaj z wami. To jest spełnienie marzeń, to jest coś, o czym marzy każdy chłopak. I naprawdę, kurde, ja wam każdemu życzę, aby poczuł przynajmniej cząstkę tych emocji. Pamiętajcie o tym, że ja też jestem chłopakiem z bloków, który siedział na ławeczce, nie wiedział, co z życiem zrobić i spełnił marzenia, nie? I życzę naprawdę każdemu, aby te marzenia spełnił, bo to jest coś nieprawdopodobnego być częścią tego, pomóc budować ten sport w tym kraju i no być tutaj z wami wszystkimi. Dziękuję naprawdę.
Kiedyś młody chłopak pełen marzeń na ławeczce, a dzisiaj Hall of Fame. 20 lat federacji. Człowiek, który pierwszy założy ten pierścień i którego proporzec jako pierwszego będzie wisiał już po wszech czasy ponad klatką Federacji KSW.
Nie wiem, ja myślałem o tym też parę osób mówi, Juras, przygotuj sobie, co powiesz, a no nie da się przygotować na taką chwilę, nie da się po prostu, nie da się, naprawdę.
Ale przygotowali się gospodarze. Maciej Kawulski, Martin Lewandowski.
Brawo! Słuchajcie, to jest ten moment. Prawdopodobnie listę jakbym wyciągnął tutaj, to naprawdę spędzilibyśmy dużo, dużo minut, aby podziękował wszystkim. Przyjdzie na to czas już na spokojnie, bez tych emocji, które towarzyszą teraz. Ale wykorzystując to, że mam teraz chwilę dla siebie, chciałbym podziękować dwóm osobom, które w zasadzie stworzyły mnie jako zawodnika, są moimi trenerami, są moimi przyjaciółmi. Pierwszy z nich to jest człowiek, dzięki któremu jestem teraz tutaj od samego początku, czyli Tomek Szczepaniuk. Tomek, dziękuję Ci bardzo. Dzięki Tobie jestem tutaj. Ty mi uwierzyłeś, pomogłeś, zaufałeś i razem zrobiliśmy kawał dobrej roboty. Chciałbym podziękować bardzo, to nawet nie trener, bo to jest przyjaciel, to jest brat, który przez ostatnie lata w trudniejszych chwilach mojego życia był ze mną, nie tylko trenersko, ale wiem, że zawsze stał za moimi plecami. Robert Złotkowski. Robert, dziękuję Ci, kochany. Chciałbym podziękować wszystkim moim kolegom z maty, wszystkim, z którymi miałem okazję trenować, którzy dołożyli cegiełkę do tego, że jestem tutaj. Oczywiście z bratem, przyjacielem, szwagrem, inspiracją, Jankiem Błachowiczem na czele. Zawsze był ze mną. Zawsze jest ze mną, nawet teraz w narożniku. Chciałbym podziękować Andrzejowi Janiszowi, mój mentor, absolutny mój mentor. Nauczył mnie wszystkiego, dzięki niemu mam przyjemność naprawdę śmigać na mikrofonie i mam nadzieję, że się podoba. Andrzej, dziękuję Ci bardzo, przyjacielu. Chciałbym podziękować, o Jezu, jak jednej osobie, której ufam niż sobie samemu i pewno jakby przez ostatnie lata go nie było, to nie byłbym w tym miejscu i życia, i mojej sportowej kariery. Jest tam Łukasz Stasiak, mój przyjaciel, mój menadżer. Dziękuję Ci, Łukasz, bardzo. Mojej rodzinie, no kurde, słuchajcie, życzę każdemu takiej rodziny, która daje wam tyle wsparcia. Naprawdę przez całą moją sportową karierę byli ze mną, są ze mną teraz przy klatce. Dorota, Paulina, moja siostra, moja Paulina, moja dziewczyna, za to, że wytrzymuje z takim gałganem jak ja na co dzień. Moi rodzice za to, że przez tyle lat przysporzyłem ich tyle nerwów, przez te wszystkie walki, czy w taekwondo, czy w MMA. Słuchajcie, to już jest koniec, już jest spokój do końca. <laughs> Naprawdę, już więcej nie będzie. Dziękuję wam, kochani rodzice, za to, że mogłem na was liczyć i liczyć cały czas mogę. 13 lat temu, słuchajcie, Moje życie troszeczkę wywróciło się do góry nogami, bo urodziła się moja córka Julia, która jest dla mnie straszną motywacją, nie tylko sportową, ale i życiową. Także dziękuję jej za to, że jest. Może stary jest boomerem, czasami trochę zrobi kwasów, ale kocham cię nad życie, Juleczko. I dziękuję na koniec wam, bo bez was nie ma tego wszystkiego. Bo wy byliście przez tyle lat i naprawdę nie ma MMA bez kibiców. Raz jeszcze na koniec. Dziękuję.